No, witam wszystkich. Z okazji, że właśnie owca z WK oraz Pasza Biceps obijają się w klatce podczas High League, to myślę, że spojrzymy sobie na historię grupy warszawskiego Koksa, których kariera w internecie trwa już nieco ponad 10 lat. W tym czasie przeszli oni drogę od sepków śmieszkujących sobie na YouTube do potężnych prezesów jednej z większych na polskim rynku firm z branży fitness. Uważam, że w swojej kategorii chłopaki stanowią ważną część historii polskiego internetu, ponadto naturalnie wokół ich działalności powstało sporo memów, tworzonych zarówno przez ich fanów, jak i te osoby, które są trochę mniej życzliwe. Żeby poznać początki warszawskiego Koksa, musimy cofnąć się w czasie jeszcze trochę przed tym, jak założyli oni kanał. Jeśli chodzi o rzeczy związane z treningiem, ćwiczeniami i pakowaniem na siłowni,
Żeby każdy miał szansę w dyskotece.
to w okolicach 2010 roku dominowały przede wszystkim najbardziej popularne wtedy forum SFD, a na YouTube mogliśmy oglądać raczej filmy różnych wielkich chłopów, których biceps był większy od głowy. Jako taka wiedza o ćwiczeniach nie była specjalnie rozwijana, każdy trenował ustalonym treningiem, czyli klata biceps w poniedziałek, a nóg nie ma co ćwiczyć, bo przecież jak chodzisz, to i tak się ćwiczą. Droga, żeby zostać kafarem, była wtedy jasna dla każdego.
Kurna, widziałeś pan takie cuda, panie Edziu? Widziałeś pan? Amerykański puder na mięśnie? Jesz pan to z wodą normalnie, potem wie pan. Trening, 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 kurna, specjalistyczny, tak wedle własnego widzimisię, nie?
No i co?
No jak to co, panie Edziu? No kafarem się pan staje.
Do tego jeśli chodzi o tryb żywieniowy, to panowały przeświadczenia typu, że na kolację trzeba zjeść twaróg z oliwą, a jak zjesz ostatni posiłek o 18:02, to się zalejesz tłuszczem. Postacią numer 1 był wtedy Robert Burneika, znany jako hardkorowy koksu. Wraz z rozwijaniem się YouTube'a i upowszechnieniem vlogów i prowadzeniem swoich kanałów, filmy na tematy okołosiłowniane stawały się coraz bardziej popularne i wtedy właśnie okazało się, jakie było ogromne zapotrzebowanie widowni na oglądanie ludzi podobnych do siebie. I tak oto na polskim YouTube powoli zaczęli pojawiać się wideoblogerzy prezentujący swoje treningi, w tym warszawski Koks, ale to wcale nie oni od początku byli największym kanałem tego typu. Osobiście uważam, że początkowo większą karierę od nich zrobił Paweł Grom z kanału Kulturystyki Stopro, który pokazywał, jak schudnąć, często używając twierdzenia naturalna kulturystyka, które zaczęło się wtedy rozpowszechniać.
Siemanko prezesie, witam na moim kanale poświęconym naturalnej kulturystyce dla amatorów tego pięknego sportu.
Przyciągnął on uwagę miniaturkami i tym, że jako zwykły chłop z dużą ilością tłuszczu zrobił dosyć dobrą redukcję. Pamiętam, że swego czasu polecał on chłopaków z warszawskiego Koksa, bo tak mniej więcej ja ich odkryłem. I tak oto pod koniec roku 2010 został założony kanał Warszawski Koks, który niezmiennie od tego czasu tworzy ekipa czterech chłopów. W skład grupy wchodzi Ponczek, którego można było nazywać tym, co najbardziej prowadził kanał od strony technicznej, jak i później, gdy chłopaki rozkręcali biznes, Saker, czyli ten z największą wiedzą i kontuzjami, Owca, czyli ten najbardziej wygadany, uważany przez wielu za lidera grupy, No i Robercik, który mało się odzywał, ale był największym dzikiem i zawsze jak siadał na kanapie, to zajmował tyle miejsca co Rosja na mapie. Saker, Ponczek i Robercik znali się od dzieciaka i razem zaczęli trenować na swojej siłowni w piwnicy, a owcę poznali w roku 2010, kiedy wyszli z tejże piwnicy na profesjonalną siłownię. Od samego początku na swoim kanale przekazywali wiedzę z anglojęzycznej części internetu, skupiając się przede wszystkim na tym, że podstawą diety jest liczenie kalorii, a nie jedzenie kurczaka z ryżem 3 razy dziennie. Motywem przewodnim WK stało się jedz co chcesz, wyglądaj jak chcesz, podkreślali również fakt, że są naturalni, co znaczyło, że nie biorą sterydów, co również wpłynęło na zwiększenie się wiedzy ludzi o tym, że no ci z Mr. Olimpii to wcale nie urośli na parówczanie kreatyny. Zaczęli wyznawać Boga Gymnazjosa, który kocha każdego, o ile ćwiczy porządnie na siłowni i liczy kalorie.
Słuchaj, daj tego gościa tu, słuchaj. Gymnazjos ciebie kocha. Patrzy na ciebie przy każdej serii, każdym powtórzeniu. Niezależnie, czy jesteś na redukcji, czy na masie.
Ponadto na kanale pojawiały się różne bekowe filmiki, vlogi zakupów w Biedronce oraz oczywiście filmiki z siłowni z nietypowymi ćwiczeniami typu prosta zmiana chwytu.
Nie tak blisko, Ponczek.
Czekaj, bo nic nie, tutaj nie wybuchnie, kurwa? Jak? O! Owca, mówiłem, lepiej tego nie rób.
Do tego przede wszystkim rozprawiali się z utartymi mitami dotyczącymi żywienia, dietami i całą otoczką fit życia, że wcale nie musisz jeść na śniadanie nasion chia i jagód goi, żeby dobrze wyglądać. Oczywiście oprócz różnych śmieszków to WK serio wprowadzali ogromne ilości przydatnej wiedzy, pokazując podstawy, czego najlepszym przykładem jest trening znany już powszechnie jako FBW Sakera, który osobiście mogę zdecydowanie polecić, chociaż w sumie kim ja jestem, żeby wam polecać jakieś treningi, ale WK poleca. Na rozwój swojej popularności chłopaki musieli jednak czekać do wiosny 2013, kiedy ogłosili, że Owca oraz Saker wystartują w zawodach kulturystycznych w Sopocie. Zawody te oraz całe szykowanie się stały się motorem napędowym rozwoju ich kanału. Zresztą do teraz przyjęło się mówić o wycinaniu się na Sopot jako obietnicy wiecznej redukcji, no w każdym razie ja tak mówię. Ich filmy zaczęły być szeroko komentowane w sieci, na forach zastanawiano się, czy naprawdę można ćwiczyć i jeść pizzę. W końcu stanowi to swego rodzaju zaprzeczenie całego bro science, wszystkiego co było wiadome w polskim internecie o ćwiczeniach od wielu lat. Do tego ze względu na promowanie naturalnej kulturystyki i odcinanie się od sterydów, zaczęły pojawiać się głosy, czy na pewno te chłopy są naturalne. Zaczęły powstawać teorie i spekulacje na temat, co mogli oni brać. Ostatecznie na bazie wglądów zamówienia z Allegro i postów na SFD udowodniono, że Ponczek brał prohormony.
Bo bym wolał, żeby już Ponczek brał sterydy niż prohormony.
Oj, też bym wolał.
Sami chłopacy oczywiście odnosili się do tych zarzutów i czasem wrzucali filmy w tym temacie.
W sumie za dużo rzeczy nie mam, więc poza tym jest ręcznik.
Kurwa, weź hamuj film, ty, wyleciały mi koksy wszystkie.
Jedną z osób, która zawsze oskarżała WK i w sumie nie tylko ich o branie dopingu, był Patryk 2703, ultra wróg większości internetowych kulturystów, zajmujący się wyjaśnianiem różnego rodzaju internetowych pakerów, że są na koksie i kłamią, że brzuchy wydało im od nagromadzenia się pierdów w jelitach, a oczywiście nie jakichś tam hormonów.
Oni wszyscy jak jeden są na środkach dopingujących. I ja wam powiem jeszcze, na czym lecą. Lecą na testosteronie i lecą na trenbolonie.
W ramach ciekawostki to przerobiony plakat Patryka z wklejoną twarzą Majora ktoś wysłał na Szkolną 17 i tamtejsi mieszkańcy powiesili to na ścianie. Oprócz jedzenia Cheeriosów ekipa warszawskiego Koksa zaczęła rozwijać się również biznesowo. W roku 2013 zaczęli sprzedawać swoje pierwsze koszulki oraz opaski na rękę. W tym samym roku pojawił się również pierwszy suplement od WK, a była to przedtreningówka o wdzięcznej nazwie Petarda. W pierwszych latach chłopaki operowali swoim sklepem dosłownie z piwnicy, kiedy własnoręcznie pakowali paczki z ciuchami i nosili to wszystko na pocztę, chociaż dla nich to akurat nie był większy problem zanieść tam 2 tony ciuchów dzień w dzień. I w sumie od 2013 roku warszawski Koks już nie zwalniał. Każdy z ekipy wystąpił na zawodach kulturystycznych. Największym sukcesem było zwycięstwo Owcy w 2016 na zawodach w Brukseli. Rozwijał się ich sklep i kanał, a wraz z tym cały fanbase gromadzący się w grupach na fejsie czy nieistniejącym już WK Forum, gdzie mnóstwo osób postowało różnego rodzaju memy. Chłopaki za każdym razem, gdy wprowadzali nowy produkt do swojej oferty, promowali go na filmach na swoim kanale, co jest naturalnie bardzo logiczne, ale czasem przeginali, wspominając o danym produkcie przy każdej możliwej okazji. Najlepszym przykładem tego jest kawa piernikowa od WK, o której internetowe śmieszki zaczęły mówić, że jest lepsza niż jakikolwiek rodzaj koksu i tylko na kawie piernikowej można urosnąć. Przyznam, że chciałem zamówić tą słynną kawę od WK na spróbowanie do odcinka i sprawdzić, czy faktycznie wycisnę na płaskiej więcej, no ale niestety nie mają już jej w ofercie, więc chyba nigdy nie przekroczę bariery 30 kg. Ale za to dorwałem w Lidlu energetyka WK Dzik, którego właśnie popijam podczas robienia tego odcinka. No i w sumie całkiem smaczny, to znaczy smakuje jak zwykły energol. Prócz suplementów bardzo rozrosła się moda, zarówno męska, jak i damska WKR, co także spotkało się z beką w internecie, że na siłkę przychodzi młody koleś obwieszony ciuchami Natural Bodybuilder. W sumie nie wiem, czemu to jest aż takie śmieszne, że ktoś zaczyna ćwiczyć i od razu kupuje sobie jakieś droższe markowe ciuchy. Symbolem całej firmy WK jest oczywiście dzik, oczywiście dlatego, że tak mówi się na przypakowanych chłopów. Od początku istnienia kanału tak nazywany był przede wszystkim Robercik. W komentarzach dominowały komentarze Robercik ty dziku. 6 marca 2021 na gali Fame MMA 9 Ponczek zwyciężył w swoim debiucie MMA, a w sobotę 5 lutego 2022 pierwszy raz do oktagonu wejdzie Owca, gdzie zmierzy się w formule boksu z polskim bicepsem Paszą Jarząbkowskim.
Panowie podchodzą do siebie z szacunkiem, więc za dużo dymów to nie ma. Jeśli chodzi o memiczność przygotowań do tej walki, należy się jej upatrywać przede wszystkim w treningach owcy, który jest prowadzony przez Zbigniewa Raubo, uznanego w branży trenera i który na filmach lubi wyjaśniać swojego podopiecznego.
No. No nie, bo tam pisali, że jak to na owce można baran mówić. No to baran, no.
Kto wygra? Czy raczej kto wygrał, bo w sumie nie wiem, czy ten film wrzucę w sobotę, czy w niedzielę. Nie wiem, kiedy go oglądasz. W każdym razie według mnie większe szanse ma Pasza Biceps, bo więcej grał w Counter-Strike'a, ale to już się okaże, czy miałem rację. Podsumowując, Dziki z warszawskiego Koksa to kawał historii polskiego YouTube'a. Przez 10 lat swojej kariery w miarę unikali dram i dotarli bardzo wysoko, rozwijając swoją firmę. Może czasem jest beka z dziwnych challenge'ów na czas czy jakichś dziwnych filmów, no ale wprowadzili oni do polskiego internetu ogrom wiedzy dotyczącej ćwiczenia na siłce i ja za to ich będę zawsze propsować, nawet jeśli wybiorę kapuczynę z ekspresu zamiast kawy piernikowej. Do widzenia Państwu.